Udowodnij, że dla dowolnych liczb dodatnich a i b prawdziwa jest nierówność. 1 przez 2a dodać 1 przez 2b jest większe bądź równe 2 przez a plus b. Jest to nierówność z ułamkami, zatem najłatwiej nam będzie rozwiązać ją, gdybyśmy się tych mianowników trzech pozbyli. Bardzo istotny jest zapis dla dowolnych liczb dodatnich a i b. Jeżeli a i b są wielkościami dodatnimi, to zarówno ten mianownik cały jest dodatni, ten mianownik cały jest dodatni i suma dwóch liczb dodatnich też jest liczbą dodatnią. Jest to bardzo ważne ze względu na to, że jest to nierówność. Przepiszmy nierówność 1 przez 2a dodać 1 przez 2b jest większe bądź równe 2 przez a dodać b. No i teraz możemy pozbyć się mianowników. Możemy pozbyć się tych mianowników odrębnie, mnożąc najpierw przez 2a, potem przez b, potem przez a plus b. Można pozbyć się tych wszystkich trzech mianowników jednocześnie, mnożąc przez wspólny tak zwany mianownik. Jeżeli pomnożymy przez takie wyrażenie 2 razy a razy b i razy a dodać b, zwróćmy uwagę, że jeżeli pomnożymy przez takie wyrażenie, to zarówno pierwszy mianownik zostanie skrócony, jak i drugi, jak i trzeci mianownik. Bardzo ważne jest to, że to całe wyrażenie na pewno jest znaku dodatniego. Skoro tak, to mnożąc wszystko przez takie wyrażenie, nie zmieni się znak nierówności. Powoli pomnóżmy sobie te wszystkie trzy ułamki odrębnie przez to wyrażenie. 2ab razy a plus b mnożymy przez pierwszy ułamek, dodać. Teraz to samo wyrażenie mnożymy przez 1 przez 2b, 2ab razy a plus b, to jest to wspólne wyrażenie, mnożymy tym razem przez 1 przez 2b. Znak nierówności się zmienia z tego powodu.
I teraz to wyrażenie mnożymy przez ten ułamek znajdujący się po prawej stronie. 2ab razy a plus b, no i razy ten ułamek, czyli 2 przez a plus b. Widzimy teraz, że te wszystkie mianowniki ulegną skróceniu po kolei. Patrząc na ten mianownik, jest tu dwójka i literka a, więc skracamy tę dwójkę z tą dwójką i literkę a z tą literką a. Co zostanie z tego całego wyrażenia? Zostanie wyrażenie b i w nawiasie a plus b. Przechodzimy do drugiego wyrażenia. Patrzymy na mianownik. Jest dwójka i literka b. Dwójka skróci się z tą dwójką i literka b skróci się z tą literką b. Zostanie a i ten nawias. Dodać a i w nawiasie a plus b. Doszliśmy do tego miejsca. Znak nierówności przepisujemy i patrzymy na ostatni mianownik. Mianownik był a dodać b. I tu jest też czynnik a dodać b. Czyli w całości możemy to wyrażenie skrócić. Co z tego wyrażenia zostanie? Na pewno te dwie liczby, które pomnożone przez siebie dadzą czwórkę. No i układ literek AB. Jak widzimy, mnożąc przez to wyrażenie, z takiej niezbyt ciekawej zależności uzyskaliśmy już zależność zdecydowanie łatwiejszą. Wykonamy teraz mnożenie tych literek stojących przy nawiasie przez nawiasy i przy okazji ten wyraz przeniesiemy na stronę lewą. B razy A, no to w kolejności alfabetycznej będzie wyraz AB. Teraz jeszcze mnożymy B przez literkę B. Będzie plus B kwadrat. Mnożymy teraz literkę A przez ten nawias. Mnożymy ją i przez literkę A, czyli z pierwszego mnożenia będzie A kwadrat. I mamy jeszcze mnożenie A razy B, no to już nawet dokładnie są one w kolejności alfabetycznej, dodać AB.
Przypominam, że chcieliśmy też przerzucić ten wyraz na stronę lewą, czyli przerzucamy ten wyraz, czyli będzie odjąć 4ab. No i pozostaje znak nierówności i po prawej stronie już nie ma nic, czyli zapisujemy liczbę 0. Uzyskaliśmy po stronie lewej raz, 2, 3, 4, 5 wyrazów. Ale te trzy wyrazy, ten wyraz, ten i ten, to są wyrazy podobne. Zatem z tych pięciu wyrazów zostało tak: wyraz a kwadrat, wyraz b kwadrat i to, co wyjdzie z sumy tych trzech wyrazów. Zacznijmy w kolejności alfabetycznej, czyli a kwadrat. Teraz przejdziemy do tych trzech wyrazów. Jeżeli to jest ab, dodać ab, to mamy z tego już 2ab, ale odjąć 4ab, to uzyskamy z tego minus 2ab. Ab, ab i odjąć 4ab. Został nam wyraz plus b kwadrat. Jest większe bądź równe 0. Spójrzmy na te trzy wyrazy. One dokładnie przypominają nam wzór skróconego mnożenia. Wyrażenie a kwadrat odjąć 2ab i plus b kwadrat dokładnie w takiej formie jest to wzór kwadrat różnicy. Czyli w miejsce tych trzech wyrazów wstawimy dokładnie taką zależność. A minus b i do kwadratu jest większe bądź równe 0. Spójrzmy na stronę lewą. Mamy tu pewien nawias z wyrażeniem w środku a minus b do kwadratu. Myślę, że przypomnienie, że cokolwiek podniesiemy do kwadratu, jest zawsze większe bądź równe 0. Dla dowolnego x rzeczywistego. Ta zależność jest prawdziwa. Zatem tu mamy literkę x, tu mamy wyrażenie a minus b, czyli patrząc się na to i na to, możemy napisać, że a minus b do kwadratu jest zawsze większe bądź równe 0 dla tych dowolnych liczb a i b, czyli dla liczb a i b i zgodnie z treścią zadania dodatnich, czyli należących do liczb R+.
Mamy podsumowanie zadania, czyli wykazaliśmy, że ta nierówność jest prawdziwa dla dowolnych liczb a i b dodatnich. To byłoby spełnione dla dowolnych liczb rzeczywistych, ale wprowadzone zostało dla dodatnich. Z jakiego względu? Chodziło o opuszczenie tych mianowników.